Słychać go, włosy czesze raz na rok. Nie wie nikt, jak mówić doń, koszmarny Karol. Niech Buda drży, gdy jest zły. Wszystkim chce pokazać kły. Tam jego świat, gdzie znika ład. Koszmarny Karol. La la la, na nerwach gra i na zakazy sposób ma. Na głowie staną włosy wam, koszmarny Karol. Koszmarny Karolek.
Karolku, trudno będzie znaleźć twoje dwa złote. Tu musi być parę miliardów zarazków. O!
Dla mnie może być nawet bilion.
Karolku, widziałeś Damianka?
Damianka? Yy, niech pomyślę.
Musimy porozmawiać. Sprowadza się do nas Wandzia.
Wredna Wandzia? Zamieszka u nas?
Tak, na czas urlopu jej rodziców.
O, fajnie! Uwielbiam gości.
Karolku, czemu jesteś taki koszmarny?
Ja tylko sprzątałem.
Na, na, na miesiąc wstrzymuję ci kieszonkowe, a za to, że jesteś taki koszmarny dla brata, Wandzia dostanie twój pokój.
Mój pokój? Nie!
Wredna Wandzia wprowadza się.
Spodziewam się, że obaj będziecie uprzejmi dla Wandzi. Czy mam ci przypomnieć podstawowe zasady gościnności?
O, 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 już jest!
O, już jesteś! Tak się cieszymy. Serdecznie
Prawo powinno zabraniać zajmowania cudzych pokojów. Ona będzie myszkować w moich rzeczach, bawić się moimi zabawkami, czytać moje komiksy.
Bardzo dziękuję, że przyjęli państwo Wandzię pod swój dach. To istny aniołeczek, prawda, moje złoto?
Tak, mamo.
Witam w naszym domu. Zechce mi pan podać? Karolek oddał ci swój pokój, ale nie martw się, wysprzątałem go.
Wandzia nie sprawi kłopotu, jest grzeczna, je wszystko i nigdy nie narzeka. Idealne dziecko, czyż nie, słonko?
Do zobaczenia za tydzień.
Karolek!
Wandzia.
Jestem gościem, więc lepiej bądź uprzejmy. Zaprowadź mnie do mojego pokoju.
To mój pokój.
Wandziu, chyba będzie ci wygodnie.
Ale tu dużo kurzu, a ja mam uczulenie.
Ojej, nie martw się, odkurzymy.
Znowu?
A w domu rodziców jada się o szóstej. Już szósta, jestem bardzo głodna.
Eee, w porządku, zjemy wcześniej.
O! O! Uważajcie!
Damianku, to są rzeczy naszego gościa. Więcej szacunku.
Ale przecież ja... ja...
Proszę, Wandziu.
Nie lubię brukselki, a kukurydzę tylko łuskaną.
Trudno. Podaj mi talerz.
A kukurydzę na osobnym talerzu. Nie lubię, jak warzywa dotykają mięsa.
Tak, i umieść Wandzię w osobnym pokoju. Nie lubię na nią patrzeć.
O! A! Karolek mnie kopnął!
Nawet jej nie tknąłem.
A, jestem taki zażenowany.
Karolku, opanuj się.
Jak będę królem, to pokażę wrednej Wandzi, kto tu jest, kto tu jest królem!
Karolku, przestań bawić się jedzeniem.
O!
Karol! Straciłeś już kieszonkowe na jeden miesiąc, możesz stracić na drugi, jeżeli będziesz się źle zachowywać.
Ale, ale...
Dobranoc, króliczku. Mm.
Dobranoc, króliczku. Fuj! Wandzia!
O, zabierz go!
Myślisz, że to moja robota? Może byś doniósł o tym mamie i wpakował Wandzie w kłopoty?
Naskarżyć na gościa? Nie umiem. Po prostu nie wypada.
Nie wypada! Ty też jesteś wredny! Czy wiesz, że ona teraz myszkuje w moich rzeczach? Eureka! To jest to! Tak! Wandzia jest naszym gościem. Jeżeli chce myszkować w moich rzeczach, to moim obowiązkiem jest jej to ułatwić. Jutro nastąpi wielki powrót Karolka. <laughs> No co?
O, co to?
Przestańcie! Proszę o ciszę! Na litość boską! Dopiero szósta!
Ja wstaję punktualnie o szóstej i najpierw przed śniadaniem ćwiczę.
No trudno. A więc zejdź ze mną na dół, to przygotuję ci śniadanie.
Dobra. Operacja Papa Wandziu rozpoczęta. <laughs> W moim pokoju jest pełno dziewczyńskich rupieci.
Ej, co ty tu robisz?
O, nic, yy, nic, ja tylko piszę w swoim pamiętniku.
Coś takiego. <laughs> Nie wiedziałam, że masz pamiętnik.
To tajemnica, moje najskrytsze myśli, nie do czytania dla takich jak ty.
O!
Dlatego trzymam go w kuferku, który zamykam na klucz.
A.
A kuferek przechowuję tu. Teraz pani wybaczy, ale muszę umyć zęby.
Aha. Mm-hmm.
Panna Wścibska mnie nie zaskoczy. <laughs>
Drogi pamiętniku, o, bardzo, bardzo się martwię, że wsadzi Damianka do kosza na śmieci. Hmm. Damianek nigdy by się nie skarżył na gościa, więc wina spadłaby na mnie i zostałbym bardzo surowo ukarany. Moje życie skończyłoby się, a wszystko przez tę wredną Wandzię.
O, kiedy mówiłem twoje życzenie jest dla mnie rozkazem, niekoniecznie to miałem na myśli.
I co mi zrobisz?
Nie mógłbym naskarżyć na gościa.
Naskarżysz? To dobrze, uważaj na palce. E, tutaj, tutaj, nie zapomnijcie o tym koszu. <laughs> Karolek oberwie, Karolek oberwie, Karolek oberwie!
Operacja Papa Wandziu, etap drugi. <laughs> E-mail wysłany.
Karolku, widziałeś Damianka?
A? Tak, będzie mieszkał, będzie mieszkał na śmietniku.
Damian! Damian! Damian!
A? E, operacja Papa Wandziu! Etap trzeci!
Karolu, ostrzegałam, ostrzegałam cię, co będzie, jak znowu to zrobisz.
Ale to nie ja! Spytaj Damianka.
No?
O,
Pamiętaj, nigdy nie skarż na gościa.
Pamiętaj, nigdy nie kłam.
masz rację. Muszę powiedzieć prawdę. To robota Wandzi.
Wandziu, jak można być tak koszmarną?
O, on mnie wkręcił.
Tak, i dlaczego wyrzuciłaś moje rzeczy przez okno?
Co zrobiłam?
Co zrobiłaś?
Zachowałaś się po prostu skandalicznie. Gdyby nie urlop rodziców, byłabyś w drodze do domu. O!
Uderz w stół!
O, kto to może być?
Wstyd nam, że Wandzia sprawia kłopoty.
Przyjechaliśmy zaraz po waszym mailu.
Po naszym...
Nie myśl, moja panno, że ci się upiecze.
Natychmiast wracasz do domu.
Odniosę twoje rzeczy.
Idziemy!
O, już jej nie ma.
Tak?
Ty ich zawiadomiłeś, czy tak?
Chyba sami wiecie, co znaczy dziesięć lat bez słodyczy, telewizji bez gier komputerowych. Ale opłaciło się. Tak, wysłałem ten e-mail.
No cóż, Karolku, to było koszmarne doświadczenie, więc yy, yy, idź do siebie.
Do swojego pokoju? Tylko tyle?
Tak, do swojego.
Mój pokój! To zabrzmiało jak muzyka. <laughs>
Opracowanie Telewizja Polska, reżyseria Andrzej Bogusz, tłumaczenie Arleta Walczak, dialogi Elżbieta Kowalska, dźwięki montaż Urszula Bylica, kierownik produkcji Anna Jaroch. Piosenkę z tekstem Krzysztofa Rześniowieckiego śpiewał Michał Rudaś. Wystąpili Krzysztof Szczerbiński, Lucyna Malec, Elżbieta Kijowska, Krzysztof Strużycki i inni.